Dokończyłam tą stronę, którą sobie zaplanowałam, że dokończę. Przyznam szczerze, że trochę się wciągnęłam. To były generalnie proste zadania, bo jakieś wyznaczenie zbiorów i tak dalej, ale fajnie sobie było po prostu wszystko powtórzyć. Na razie no, robię ten zestaw A, potem będę robić zestaw B. Myślę, że dzisiaj może, bo to są na tyle proste zadania, że może ja dzisiaj dokończę. Ja mam wodę i piję, pijemy, cały czas pijemy. Oglądałam ten dokument Wersow i, i mnie to tak wciągnęło, więc ja sobie teraz biorę i przesłucham wszystkie kawałki jej, bo
Long hair silhouette, champagne, cigarettes. I try so hard to be something I'm not. So sure I'm distressed. Blame.
Dunstan.
I'm not rapping on the telly, I'm just pouring up a telly. Man got two.
jest tu tak pięknie, naprawdę. I pachnie grillem i w ogóle tak się świetnie czuję. To jeszcze jakiś samolot w tle leci.
So they try to take my heart. Man is moving on a mission to secure and get my stars. All I see is man go flapping to the rhythm.
Ja dopiero co wstałam generalnie, ale dzisiaj idę na pasy i sobie będę szukać jakiejś inspiracji. Mam na czternastą wizytę, bo ja generalnie już sobie zapisywałam jakieś inspiracje na paznokcie, Tylko że to nie było to. O, na przykład mi się bardzo podoba coś takiego. Takie jakby z jednej strony minimalistyczne, ale z drugiej strony, że mają coś dodatkowego, bo ja nienawidzę, jak ktoś ma opcję zrobić sobie paznokcie. Bierze i robi zwykłe, najbardziej klasyczne. A w tym momencie to jest to, co ja bym chciała zrobić. I jeszcze o takie są ładne, takie białe z takimi niebieskimi, ale to mi nie pasuje za bardzo do niczego. I taka pantera też wygląda fajnie, mi się to bardzo podoba. No. <laughs>
Text me, go awake and go get ready. Rate the watch, spins a heli. Got a vibe and take it steady. Ride my bike and get the semi. Get the semi, man.
Dzisiaj jest dzień wesela. Yy, spisałam sobie cały plan w moim zeszyciku, więc teraz po prostu będziemy przechodzić po kolei. Dobrze, więc witam w mojej prasowalni. Prasujemy kieckę na wesele. Więc zaczniemy najpierw od przygotowania żelazka. Przyznam szczerze, że ja nie umiem prasować. Znaczy, już się trochę nauczyłam, bo zostałam do tego trochę zmuszona przez swoją sytuację, że tato już po prostu nie ma czasu mi prasować ubrań. To jest inteligentne żelazko, jest bardzo fajne. Firma Philips, bardzo fajne żelazko, polecam. Nie muszę nawet ustawiać do niego programu, bo ten program ustawia się po prostu sam. Ostatnie żelazko mieliśmy, to tam dziesięć razy prasowałam po tym samym pomarszczeniu i się nie wyprasowała nawet. A to szybko, zwinnie, najlepsza inwestycja. Prasujemy kieckę sami.
Dreams of Bentley riding fast through the Sahara. You know you're locked in now, I'm stocking up my Prada. You ain't got this. I step secret when I go. You know a man got knocked in, I just rep and get a flow. Easiest it is to catch a flight to catch my foes. Can tell what lyrics cat, 'cause man is lying out their nose. Ain't no joke. I booked a ticket in sixty-five thousand altitude, the shit to put me in a mood. Don't get it confused, I think it's really cool, man. Just
<coughs> Dobra, więc są świąteczne piosenki w tle, ale robimy teraz sobie wspólnie pielęgnację i lekki makijaż. Więc biorę potrzebne kosmetyki i będziemy sobie razem robić tutaj szafka. Krem z filtrem oczywiście najważniejszy. Czy użyć hialuronicznego, czy może niacynamidu, ale chyba użyję hialuronicznego, bo moja skóra po nim się lepiej czuje.
How to say just what I feel.
Maybe none of this is real. Been a long time since I've seen you. Say you're fine, but what you've been through, you're better now, you're better.
And it's a curse or a consequence of some last line of defense. I try so hard to be something you'd want. I just hope that someone else can make this.